Wioślarstwo w Krakowie to wieloletnia tradycja. To właśnie tu powstawały jedne z pierwszych akademickich klubów wioślarskich, a zawodnicy spod Wawelu sięgali po Mistrzostwa Polski. Część z nich trafiała nawet do kadry narodowej. Teraz dzięki projektowi Różne oblicza sportu, popularyzacja niszowych dyscyplin sportowych, realizowanemu przy wsparciu budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego, swoich sił spróbować może niemal każdy.
Trenujemy o 6 rano, więc jest to dosyć wymagające, a i tak jest wielu chętnych. Miejsca w grupie skończyły się bardzo szybko. I naprawdę bardzo mnie to cieszy. Większość grupy jest naprawdę bardzo regularna w tych treningach, co jest bardzo ważne. Wioślarstwo jest dyscypliną wytrzymałościową.
Wioślarstwo to sport, który uczy nie tylko zdrowej rywalizacji i odpowiedzialności, ale również współpracy w zespole i pozwala na zawiązywanie przyjaźni.
Na ten sport natrafiłem tak naprawdę na początku swoich studiów, kiedy zobaczyłem plakaty z ogłoszeniami na uczelni. Okazało się, że zimą jeździmy na ergometrach i trenujemy na siłowni, a właśnie latem możemy schodzić na piękną Wisłę z widokami na poranny Wawel. Ten sport jest naprawdę niesamowity. Nie sądziłem, że aż tylu wspaniałych zawodników z Krakowa pochodzi i aż takie sukcesy oni odnotowali. No i przede wszystkim, że można w takich okolicznościach zwiedzać Kraków o tak niestandardowej godzinie.
Projekt adresowany jest do wszystkich studentów bez względu na ich kondycję fizyczną czy umiejętności. Treningi są bowiem dostosowane do różnych poziomów zaawansowania.